Myślę, że większość z nas przynajmniej raz dziennie odmawia modlitwę Ojcze nasz. W tej modlitwie Ojcze nasz wypowiadamy słowa: Nie wódź nas na pokuszenie, które możemy też przetłumaczyć, i nie pozwól, abyśmy ulegli pokusie. Czymś normalnym w życiu wiary jest to, że zły duch nas kusi. Kusi nas do tego przede wszystkim, abyśmy przestali ufać Panu Bogu. Żeśmy przestali ufać w Jego miłość, w Jego zbawienie, w to, że On jest dobry. I Jezus, wyprowadzony na pustynię przez Ducha, walczy ze złym Duchem. Wiemy, że tą walkę wygrywa mocą Słowa Bożego, mocą pięknej relacji ze swoim Ojcem, pokazując nam, będąc we wszystkim podobny do nas oprócz grzechu, że. Jest możliwe, aby mocą Ducha Świętego zwyciężyć nad pokusą. Bóg nie dopuszcza w naszym życiu pokus większych niż potrafilibyśmy je znieść, wytrzymać. Dlatego bądźmy świadomi tego, że będziemy kuszeni przez całe życie, będziemy się zmagać z pokusami, ale jeżeli będziemy blisko Boga, to On nie pozwoli, abyśmy ulegli pokusie dlatego że on jest z nami on jest mocniejszy on jest tym który pokonał złego ducha i, i wielki post jest tego doskonałym przykładem e, życia Jezusa Chrystusa jego zmartwychwstanie dlatego miejmy w sobie nadzieję ufność i bądźmy blisko Boga który jest właśnie naszą mocą i naszym zwycięstwem